Cześć, witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Będziemy dzisiaj robić unboxing pająka. To jest brachypelma emilia. Tak przesyłka wygląda w środku. Otwieramy dalej. Dobra, więc otwieramy paczkę. Dokument CITES był, ale to nie pokazuję. Tam są moje dane osobowe. Ale liczy się to, co jest w środku. Czyli nasz samica brachypelma emilia. Paczka szła dosłownie jeden dzień, więc spodziewam się, że pająk jest żywy. Dobra. Tak to wygląda właśnie. Bierzemy pensetę teraz. Zawiniątek. Paczka jest zimna. Dużo folii. Jest dużo, dużo folii. Samica ma albo trzy, albo cztery D C. Tutaj jest. Przyniosę ją do y, terrarium i wam ją pokażę. Pająk już jestem po przeniesieniu, ale teraz wam go nie pokażę, bo jest czarny. Taki, taki kontur macie. Na samicę wyszła. Ma trochę napchany odwłok, jak widać. Ma ładne kolory. Tak pokażę. Tutaj wam się znajdzie gdzieś tu opis gatunkowy i, i zdjęcie dorosłego osobnika. Cześć, właśnie montuję ten odcinek i mam nadzieję, że zostawisz suba. Jeżeli chcesz, żeby takich montowanych odcinków było więcej, to zostaw łapkę w górę. Dzięki.